Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić przepyszny piernik błyskawiczny. Naprawdę kilka minut i jest gotowy do pieczenia. Do tego przełożony powidłami śliwkowymi smakuje naprawdę rewelacyjnie. W trakcie pieczenia cały dom pachnie świętami. Jest naprawdę przepyszny i banalnie prosty. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Ciasto będziemy wyrabiać albo w kielichowym blenderze, albo zwykłym ręcznym robotem. Po prostu musimy wszystkie składniki razem utrzeć. Ja zaczynam od składników mokrych, czyli jedno jajko, 60 gramów miękkiego masła, dwie czubate łyżki miodu, jedna szklanka jogurtu greckiego. U mnie szklanka ma zawsze 250 ml. To jest około 300 gramów. Wszystko razem zmiksuję. Teraz możemy dodać pozostałe składniki. 140 gramów cukru, u mnie brązowy, ale możecie spokojnie użyć biały. Pół łyżeczki sody i łyżeczkę proszku do pieczenia. Czubatą łyżkę kakao i jedną również dużą łyżkę przyprawy do piernika. I na końcu mąka. Mąka pszenna tortowa, u mnie 230 gramów.
Miksujemy wszystko na gładką masę. Tak jak już mówiłam, jeśli nie macie takiego blendera, spokojnie możecie zrobić to robotem ręcznym.
I gotowe. Pachnie już pięknie piernikiem. Przygotowałam sobie blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. To jest zwykła keksówka, około 25 cm na 10. Przelewamy nasze ciasto.
Tak przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni z termoobiegiem i będziemy piekli nasz piernik około 55-60 minut do suchego patyczka.
Po tym czasie sprawdzamy patyczkiem w najgrubszym miejscu, czy jest już upieczony. Patyczek musi być całkiem suchy. Jeśli nie, dajcie mu jeszcze 5 minut. Gotowy wyjmujemy z blaszki i zostawiamy do całkowitego wystygnięcia. Jak już wystygł, możemy go przekroić. Możecie jeść również taki, ale ja bardzo lubię z powidłami śliwkowymi. Ja swój przekrajam na 3 części. Każdą część smaruję śliwkowymi powidłami, moimi ulubionymi, na który przepis znajdziecie również na moim kanale na YouTube. I składamy z powrotem. Jeszcze tylko odrobina cukru pudru i gotowe. Możemy kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taki w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Zapraszam również na mój fanpage na Facebooku i na Instagramie. Linki pod filmem. No i oczywiście na playlisty na YouTube. Do usłyszenia!